Mamy za sobą niezwykle intensywne i kaloryczne, przyjemne i miłe spotkanie w takim oto gronie. Jest z nami Natalia Kusiak,
Natalia Kusiak, dzień dobry.
Jacek Walkiewicz.
Jacek Walkiewicz. Ja nazywam się Dariusz Milczarek. Jak zwykle w ramach naszych rozmów o facetach zastanawialiśmy się nad tym, dlaczego my faceci tak blado wypadamy i co moglibyśmy zrobić lepiej. I w tym odcinku dowiedzieliśmy się niezwykle, yy, ja, dla mnie zaskakujących spraw, bo okazało się, że współczesne kobiety są trochę inne niż nam się wydawało. No i w związku z tym zapraszamy Was serdecznie do wysłuchania tej audycji, jeśli oczywiście chcecie zobaczyć i zrozumieć perspektywę naszej gościni, która wniosła tutaj zupełnie nowy punkt widzenia.
Bardzo dziękuję, oczywiście. Chętnie się dzielę.
Zapraszamy.